Siema, tu Iry osiemdziesiąt dziewięć. Tak. Pierwszą i najważniejszą rzeczą będzie zmiana kursoru. Serio, nie wiem, co to jest, więc nie będę tego lepiej ruszać. Um. Naszą misją będzie znaleźć latające miotły. Można tam, o ile pamiętam, zdobyć trzy miotły.
Błazeńskie wybryki dziewczyn z akademika Molder zaczęły być uciążliwe. Normalnie nie zasługiwałyby na naszą szczególną uwagę, ale te panny stały się wyjątkowo ostrożne od czasu twojego spektakularnego nawiedzenia męskiego akademika Sky. W ramach programu stawiającego sobie za cel ochronę przed siłami nadprzyrodzonymi, do akademika ściągnięto niedawno trzy adeptki czarnej magii. Nie możemy tolerować posunięć skierowanych tak otwarcie przeciwko nam. Konieczne jest natychmiastowe i zdecydowane działanie. Usuń wiedźmy z budynku!
Tak, to jest właśnie nasza misja, w której my spotkamy się z śmiertelnikami. No dobra, nie będę mówić aż tak otwarcie. Yy, wiedźmy potrafią odsyłać nasze duchy, więc trzeba je w... Tak. Hej, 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 hej. Przepraszam, ja przecież kupiłam moce. Pielęgnożce też. Nie ma to tamto. Yy, do jednego z duchów będziemy potrzebować krąg. Ponieważ, ponieważ nie kupiłam jeszcze jemu. Więc jak coś mówiąc, w trzęsienie ziemi wezmę łaskawo brzucha. Sam strach aż po prostu Nie, nie biorę. Hmm. Na pewno jakąś moją orę. Z kosnicy to już nie. Jakiegoś jaka... No jakiegoś duszka od południa trzeba było. Co mi tam duszek człowiek? To chyba wszystko.
Usuń wiedźmy z akademika!
Gdzie, a gdzie te kielichy? Jak miałoby to? Czy spoza pala masz jakie? Nie, mnie nie do.
Bardzo przepraszam, ale czemu oni nie mają kupionych przeze mnie mocy? Nie. Ja ile ja plazma złotych na to przecież straciłam. Ja wczytuję grę. Jeśli teraz nie będę mieć plazma złotych, ja ich zabiję. Dobra, czas na Ja biegam sobie. O Jezu, ja to sobie. Dobra. Masz tego dwa. Coś? Nie zrobię sam. No może.
Dobra. Mówiłem ostatnio. O, wielonóżka zombie. Jezu! Chwileczkę. Wielonóżka ma przekaźnik wnętrza, a zombie wewnątrz i na zewnątrz, więc uciekać ich bardzo. Sorry, wielonóżka.
Usuń wiedźmy z akademika!
Artefakty i broń.
Jest strach.
Żółty to brasz. Weź ten tran.
Czy opuszczenie może? Dzięki ci, życzliwa istoto! Chociaż nie słucham już rozkazów śmiertelników, chętnie cię wesprę w twoich zmaganiach. No.
Przerwanie kręgu pozostawiło wiedźmy bez ochrony. Nadarza się idealna okazja do ataku.
Się uda.
Zombie skocznie bez ochrony.
Y, czy mogę skorzystać z two? Co porabiasz zam?
Nie wiem.
Poranku to. Y, czy mogę skorzystać z two?
Dobrze, tylko kwestii.
Popatrz jak to. Czy pozapala masz jakie?
Dobra.
<laughs> O czym mu?
A głowa cię bobla.
Czy opuszczenie może? Poprawka ja żyj.
Czekujesz robala.
Staraj się o nie myśl. Niesławno od mnie. A tutaj, orko, gdzież kujenia kobiet?
Jacz na jakieś.
A rozpoczęcie od
Artefakty i broń.
Czy opuszczenie może?
Jacz na jakieś.
Włosy poprowadź. Czy pozapala masz jakie? Dobrze, tylko spróbuj. I poczujesz niesła? Jak miałoby to?
A drzwi to mające.
Bo akceptowasz go nie.
Weź ten tran.
Czy opuszczenie może?
Żółty to brasz.
Pierwszym strzałem parę.
Po co tyle, tajny in. Gdzie a te kieli?
Suwałem.
A głowa cię bobla.
E, w tym cekli.
Tak.
E, najpierw mała mysz.
Stary, cieszę się, że cię widzę. Patrz tylko, jakie zakręcone, prymitywne świecidełko. Nieźle retro, co? Te zwariowane czarownice z dołu przypadkowo zamknęły mnie tutaj, kiedy tworzyły ten straszny, ochronny krąg. Będę potrzebowała czegoś o odrobinkę większej mocy, jeśli mam się uwolnić i czegoś z ikrą. Kumasz?
A, jasna jest taka, że jeden z tych chłopaków tylko ma swój kapłan. Tak.
Jadź na jakieś.
Musisz parada w pół na?
Kurde, no znowu nie zrobił, no.
Wiesz, kujenia kobie, ty leje. Czy może go to
Hanamitak!
Patrz, niosłam ci!
Gdzie płot? Artefakty i broń.
A, rozpoczęteni oczu. Musisz parada w pół na?
Ojej,
Ładna banan.
wiecie.
Kilka naje? Mam tutaj orko.
Ten tran!
Poakceptowasz nie.
Żółty to blasz.
Jak miało być? Nie to mnie. Nie, mnie nie do. Zdaje się, że brakuje. Dzięki, to jest potężną. Jak miało by to?
Skończ już ten cyrk!
Ten tran!
Banda z boków, co?
Dąża ścieżki.
Gdzie, a gdzie te kieli? Nic nie poradzę bez... Nie, mnie nie do. Dzięki, to jest potężną. Jak miało by to?
Paranoja!
Nightwish! A, wtedy Ja się pali, fajnie. Dobra, przejdźmy w tym czasie może do lustrzana. Do pierwszej lustrzanej. Mm, bo będą dwie.
Jest tak, jakbym była gdzieś totalnie daleko. Coś jakby w lustrze, no nie? Więc ćwiczę te nowe rzeczy, no nie? Jak być duchem i tak dalej. Próbowałam tego klonowania czy coś, ale to jest jakby totalnie niewykonalne. Może spróbować z włosami, co? Jak poćwiczę na czymś prostym, to dam radę to totalnie opanować.
Zapomniałam, że to było w W każdym razie, żeby ona była wolna, to trzeba kla... Ona nowy pomysł.
Zimne ostrze.
Czas rozbić.
Szkolenia kobiet.
A drzwi to mające.
Ona się przestraszyła. Dlaczego te słuchaweczki są takie dupne? <laughs> Co będzie tam?